I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
Hej kochani, dzisiaj zapraszam Was na takiego normalnego, zwykłego vloga, jak to u mnie na kanale, tak? I po prostu trochę będziemy sobie gadać, trochę będzie, no w sumie nawet nie wiem, jaki mam plan na ten film, ale coś tam sobie będziemy gadać, coś tam <laughs> będziemy sobie nagrywać. Yy, mam na sobie ten sweterek, co Wam pokazywałam w holu, co ma tutaj ten taki fajny, wyszywany znaczek. Strasznie mi się to podoba i wiem, że niektóre marki typu na przykład Polo albo ten Tommy Hilfiger bardzo często na jednym rękawie robią sobie logowania, więc bardzo mi się podoba w ogóle ten sweter. Pokażę Wam, jak dzisiaj wyglądam. Bo założyłam sobie spódniczkę z Selfie Room i do tego właśnie wpuściłam do środka ten sweter, co go widzieliście w holu, i nie umiem tak się cała pokazać, no bo wiecie, te kadry moje to zawsze są jakieś takie <laughs> niekoniecznie udane, ale no tak dzisiaj wyglądam bardzo fajnie. Dzisiaj mam pierwszy raz właśnie na sobie tą spódnicę czerwoną akurat Selfie Room, ale myślę, że ładnie pasuje do tego sweterka. Więc dajcie znać, jak Wam się podoba mój outfit dzisiejszy. E, więc kochani, taki to vlogasek dzisiaj będzie luźny. Jest pogoda dzisiaj przepiękna. Wczoraj akurat źle się czułam, ale dzisiaj jest troszeczkę lepiej, więc postanowiłam, że wykorzystam ten dzień, wiecie, na maksa, pomaluję się troszeczkę. Oczywiście jestem dalej bez tuszu i bez e, linera, ale już się przymierzam do tego, żeby zamówić. Cały czas o tym zapominam. Muszę w końcu się za to wziąć. Mam w ogóle pokazać ten, bo zakupiłam sobie. E, są w Żabce te TOFFIEFEE właśnie e, z białą czekoladą. Ja wiem, że już bardzo długi czas temu to wyszło, ale dopiero teraz miałam okazję tego spróbować. I to w środku wygląda tak. I powiem Wam, że jest tak dobre, ale jest naprawdę tak dobre. Wiadomo, że ta klasyczna wersja no też no jest taka no kultowa, tak? Co każdy kojarzy ten smak, ale jednak ta z białą czekoladą, powiem Wam, że no nie wiem, czy nie lepsza. Coś to, to polecam, polecam, bo jest naprawdę super i w Żabce chyba kosztuje dziewięć złotych, osiem? Coś takiego. O, słońce mi zaszło. Mogę być bardziej biała. Yy, kochani moi, nie mam w ogóle pomadki na ustach. Może by wypadało coś nałożyć. <laughs> Będzie to oczywiście, jak to u mnie zawsze, Bell. I to już jest, wiecie, tak no bardzo wytarte, także nie wiem, ale to chyba był numer jeden albo coś takiego. No, od razu lepiej. Od razu lepiej. Jakbyście szukali tych pomadek, może nie wiecie, to są w Biedronce Bell Matte Liquid Lips się nazywają. Matowa pomadka w płynie.
O, i yy, powiem wam, że jedyne co mi brakuje właśnie w tych seriach od nich, ale krzywo się pomalowałam, <laughs> to to, że nie ma takiego stricte yy, czerwonego koloru. Czekajcie, muszę odsunąć trochę tą kamerę. Nie ma takiego właśnie czerwonego koloru, takiego wiecie, żywego. Tego mi brakuje, bo formuły bardzo mi się sprawdzają, bardzo mi się podobają i bo brakuje mi właśnie takie, takiego właśnie super koloru czerwonego. E, powiem wam, że e, ostatnio e, nadrabiałam sobie ten Top Model. Nie jestem jakąś szczególną fanką tego, e, no bo wiem jakby mniej więcej jak to wygląda, jak to jest bezlitosne momentami. Ja oglądałam sobie właśnie odcinek i powiem wam, że bardzo kibicuję tej dziewczynie, która jest niesłysząca, bo ma po prostu ma coś takiego w sobie, takiego, wiecie, niepowtarzalnego, że naprawdę cały czas po prostu gdzieś tam jak te zdjęcia pokazywali, to przykuwała moją uwagę bardzo i bardzo ładnie po prostu te zdjęcia wychodzą z nią, także trzymam za nią kciuki, żeby jej się udało, bo wiem, że ten finał na samym końcu jest na żywo, więc jeszcze nie wiadomo w sumie kto wygrał, dopiero czekają aż całe to, wiecie, puszczą i ten. Tak samo Love Island, powiem wam, jedna wielka porażka. Nie wiem, co z tą edycją się stało, ale praktycznie no, no, no nie wiem, może trzy cztery odcinki na te wszystkie dwadzieścia parę obejrzałam. Yy, I naprawdę, no aż, aż się wierzyć nie chcę. Także kompletnie nie dla mnie. Za to Hotel Paradise jak najbardziej się wkręcam po raz kolejny. I jest super, powiem wam. I ostatnie, nie wiem czy jesteście na bieżąco, ale no raczej tak, bo to już jest po tym rajskim rozdaniu w telewizji. Nie wiem, czy są to osoby, które oglądają właśnie Hotel Paradise, ale jak odpadła ta Hanka, to po prostu i ta ym, Anastazja, to tak po prostu mi ulżyło, tak już po prostu już tak się cieszyłam, mówię, matko, no ile można się kłócić, ile można marudzić, ile można narzekać, po prostu ta Anastazja, to powiem wam, że ja się nigdy nie spotkałam z tym, żeby ktoś yy, po prostu w jakimś show tak bardzo był negatywny. Tak w sensie, że o matko, czemu ze mną rozmawiacie, o matko, czemu w ogóle muszę te zadania robić, że dajcie mi spokój, że po prostu wiecie, na siłę. Że ona nie chciała tam być, nie chciała w ogóle z tymi ludźmi rozmawiać, a mimo tego chciała zostać w programie i cały czas tylko za tym Igorem i za tym Igorem po prostu, no, który na szczęście nie wrócił, więc nie mogli się połączyć znowu w parę, bo jakby on wrócił i ona by została, no to już by po prostu było marudzenie do samego finału, także <laughs> dajcie znać, jeśli oglądacie to, co, jakie są wasze typy, jakich uczestników wy lubicie. Ale ja to po prostu tak ulżyło mi, <laughs> jak ona odpadła, że naprawdę.
Dobra, kochani, ja się z wami rozłączam i później się z wami połączę, jak będę miała coś ciekawszego wam do powiedzenia. Okej, kochani, jestem w kuchni teraz. Przyszłam e, dla was nagrać dalszą część tego vloga. Właśnie sobie podgrzałam placki. E, postawiłam was w kuchni e, i przyszłam, bo e, tak jak wam mówiłam, właśnie zagrzałam sobie placuszki, które będę zaraz jadła. Nie wiem, czy je dostrzeżecie. No, ziemniaczane po prostu. Chciałam wam polecić, bo one są z Biedronki. I to jest, na pewno kojarzycie tą etykietę. Nasze smaki, placki ziemniaczane i tutaj jest napisane, że pięć minut na, na patelni i faktycznie powiem wam, że e, jednak trzeba troszeczkę poczekać, bo wtedy one są bardziej chrupiące. Ja robię tak, że trzy minuty... O Jezu, ta szafka się otwiera <laughs> sama. trzy minuty trzymam e, z jednej strony i dwie minuty z drugiej i są super. I powiem wam, że skład mają bardzo dobry, bo mają ziemniaki, cebulę, mąkę pszenną, olej rzepakowy, masa jajowa pasteryzowana, sól i pieprz. Tak, także praktycznie no tak jak się robi placki, yy, tak właśnie oni tutaj robią i naprawdę powiem wam, że są godne polecenia yy, i są, są bardzo smaczne, naprawdę. Placki proponujemy podawać z gulaszem i łyżką kwaśnej śmietany, sosem pieczarkowym posypane natką zielonej pietruszki z cukrem lub musem jabłkowym. No jeszcze placków z jabłkami to nie jadłam, ale wiem, że yy, istnieją po prostu ludzie, którzy nie cierpią, jak ktoś je placki ziemniaczane z cukrem. Powiem wam, ja lubię. Tym razem nie będę jadła z cukrem, także jak ktoś nie lubi z cukrem, to <laughs> nie będzie się wkurzał. Teraz będą dzisiaj ogóreczki. To są ogórki z Lidla. Tamte placki były z Biedronki, a to jest z Lidla. I powiem wam, że też mają fajny skład. E, wszystko tutaj przyprawy, gorczyca, czerwona papryka i takie tam. I naprawdę te ogóreczki są bardzo smaczne i bardzo wam je polecam. I że kochani, no w ogóle mam dzisiaj więcej energii, jakoś się tak lepiej czuję i korzystam właśnie z tego, żeby wam nagrywać, bo wiem, że lubicie, jak jestem taka pozytywna, jak jestem taka bardziej weselsza. Wczoraj miałam tak okropny dzień, że to nawet nie ma co komentować. A dzisiaj już jest troszeczkę lepiej. Może też wyjdę jeszcze na dwór, ale to troszeczkę później, bo muszę jeszcze do Siory zadzwonić na wideo rozmowie. Yy, ale, mm, ale cieszę się, że dla was nagrywam, cieszę się, że mi komentujecie. Ja teraz yy, nie mam za bardzo, wiecie, yy, czasu ani po prostu mocy na to, żeby wam odpisywać na te komentarze, ale każdy serduszkuje, każdy czytam. I naprawdę jestem mega wdzięczna, że mi piszecie te komentarze, że tutaj wracacie.
No i co, kochani, kończę na razie. Później się jeszcze do Was odezwę, być, być może na dworze. A teraz idę wcinać moje pyszne placuszki. Życzcie mi smacznego. Jeśli ktoś teraz je, to również mówię smacznego i widzimy się później. Kochani, jestem z powrotem. Przysiadłam sobie na kanapie. No, muszę troszeczkę odsapnąć, bo rozmawiałam z siorą i troszeczkę posprzątałam. Zjadłam sobie te placki, były bardzo pyszne. I słuchajcie, przyszłam do Was, bo chciałam Wam pokazać właśnie na Netflixie, jakie mam fajne rzeczy Wam do polecenia, bo ostatnio oglądałam. Eee, I powiem Wam, że po chyba dwóch latach, czy roku? Nie, po chyba po dwóch latach przypomniał mi się serial eee, Szefowa, który miałam obejrzany do połowy i nie, nie był kontynuowany. I <laughs> teraz znowu obejrzałam parę odcinków i znowu e, bardzo się wciągnie, wciągnęłam, także polecam Wam, ale zaraz e, mam ponagrywane dla Was fragmenty, to zaraz Wam wrzucę tutaj właśnie, żebyście mogli zobaczyć, co nowego polecam Wam na Netflixie. I właśnie przypomniało mi się, że oglądałam jakiś czas temu ten film, jeszcze na, na starym mieszkaniu, i to jest Royal Teen i to opowiada o takiej dziewczynie, która e, zapoznaje się z takim e, kolesiem, który ma, jest z rodziny królewskiej, i powiem wam, że ten film to niby jest taka komedia romantyczna i tak dalej, ale ma takie troszeczkę momentami e, fragmenty ze wspomnień tej dziewczyny, jak ją szykanowali w szkole. I powiem wam, że bardzo mnie to utkwiło, bo gdzieś tam jestem powiązana z tym tematem, bo mi też dokuczali. I polecam wam naprawdę, bo niby się tak powierzchownie wydaje, że to jest taka historia o miłości właśnie zwycza- zwyczajnej dziewczyny do księcia, ale no daje do myślenia, także pierwszy film, który wam polecam, to Royal Teen. Drugi film to Chwyć życie za włosy. I tutaj jest opis, bo zwiastun się włączył obok. Pracująca w branży reklamowej perfekcjonistka przeżywa kryzys miłosny, rusza więc w podróż ku, samo, ku samopoznaniu, którą zaczyna od szokującej zmiany fryzury. I powiem wam, że polecam wam ten film. Z tego względu, że on też jest taki dający do myślenia, że ta kobieta dopiero jak traci włosy, które dla niej były wszystkim, to tak naprawdę właśnie docenia inne cechy w sobie, już przestaje być taka idealna i zaczyna myśleć po prostu, żeby się skupić na innych rzeczach. Polecam wam, bo no, ten film pokazuje, jak niektóre rzeczy potrafią wpływać na nasze emocje, jak czasami e, głupie ścięcie włosów może spowodować u nas taką zmianę w psychice i tak, taką zmianę na lepsze. Także polecam wam naprawdę ten film. Kolejny film, który chciałam wam polecić, to Zróbmy zemstę. I to jest film o takich dwóch laskach, które nawzajem próbują się zemścić. Jedna jest z takiej prywatnej, ekskluzywnej szkoły, a druga jest taka, no, skromna, normalna uczennica. I powiem wam, że to jest po prostu petarda film. Zachęcam wam. Trochę zabawny, trochę taki też pokazujący, jak wygląda życie w szkole. Praktycznie nic się nie zmienia. Myślę, że na przestrzeni stu lat życie w szkole bywa tak samo trudne, a nie wiem, czy teraz nie jest gorsze, jeśli chodzi o relacje z rówieśnikami. Także polecam, polecam, polecam. Jest napisany błyskotliwy, e, satyryczny i mroczna komedia. No zdecydowanie się z tym zgadzam, także to były moje polecajki z Netflixa. A ja otworzyłam trochę okno, żeby przewietrzyć. No, pogoda jest super i powiem wam, że jedynym tutaj takim głównym minusem, który też na pewno wiosną i latem się ujawni, to są takie muszki, właściwie meszki. Będę musiała chyba zaraz zamknąć ten balkon, bo one od siedmiu stopni, w temperaturze od siedmiu stopni wzwyż, to mają jakby swój czas tutaj e, egzystencji i one po prostu mieszkają w kanalizacji, a tutaj dookoła, wszędzie gdzie nie chodzę, są po prostu co rusz jedna jest kanalizacja, wiecie, studzienka, po prostu z, z tą klapą i tak dalej. I tego tutaj tyle fruwa, że powiem wam, że jedyną taką opcją, żeby wywietrzyć tak mega mieszkanie, tak wiecie, na oścież, to są właśnie wieczory, bo wtedy jest zimniej, albo jak pada deszcz, albo jest, jak jest faktycznie zimno. Więc jak przyjdzie zima, no to będzie super, bo wtedy tego nie będzie, ale niestety jak będzie wiosna, lato i będzie po dwadzieścia stopni, to będzie tutaj wesoło. I nawet dzieci, które tutaj się bawią i które tu przebywają, to po prostu muszą uciekać, bo tych meszek jest tyle, że po prostu one obsiadają i mega gryzą, słuchajcie. No to jest najgorsze, że one gryzą, bo one się żywią po prostu tak jak komary. Słuchajcie, już muszę wstać, pozamykać, bo mi na, na, nalecą, a już mnie parę razy ugryzło. No i nie jest to fajne. Właściciele powinni y, chociaż napomknąć parę słów na ten temat, żeby człowiek mógł się chociaż zastanowić, czy chce w takich warunkach być, tym bardziej ja. Więc nie fajnie, ale wiecie, jak mam zamknięte okna, no to jest okej, ale czasami no muszę wywietrzyć, no bo wiadomo, trzeba wietrzyć mieszkanie, no to wtedy późno, późnym wieczorem, jak jest, wiecie, dwudziesta czwarta, no to wtedy sobie, sobie wietrzę pomieszczenie, ale no, no jest to trochę upierdliwe, bo nawet jak wychodzicie tutaj, idziecie ulicą, to To jest upierdliwe, a podobno właśnie e, w całej Polsce gdzieś tam e, są takie po prostu meszki, które... To jest taka plaga po prostu miast, że one są. No i niestety nic się z tym nie zrobi, a na pewno nie będą tego wypędzać, bo one są bardzo pożyteczne też w środowisku, więc... No cóż, taki mały minus, no ale trudno, jakoś się przeżyje. E, czytałam na internecie, że właśnie są zapachy, które odpędzają te meszki i są to na przykład właśnie goździki, jest to na przykład wanilia, e, nie wiem co tam jeszcze było, nie pamiętam, lawenda. I ja sobie pomyślałam, że jak będzie ten taki najgorszy okres właśnie wiosna, lato, to wtedy sobie powieszę takie woreczki właśnie z lawendą, czy z wanilią, czy, czy z goździkami. Tutaj zaraz przy tych oknach, przy tych ramach powieszę i może będzie to ich odpędzało. Ale wiecie co, powinno już mi dać do myślenia, że jak ja się tu wprowadziłam, to pierwsze co, to poczułam właśnie zapach wanilii w tym mieszkaniu i się okazało, że był do kontaktu po prostu zapach wsadzany waniliowy. I, i, i po prostu dlatego pewnie, że te muszki tutaj wlatywały i bardzo gryzły. One są strasznie upierdliwe, wiecie? Naprawdę, one po prostu... Ech, ciężko, ciężko, no ale... Kupiłam sobie już te goździki i w razie co, jakby było tak, wiecie, bardzo, bardzo źle, to, to wtedy sobie będę wieszała te... E, no te, te właśnie te przyprawy różne, żeby je odpędzać. Bo wiecie, no mogłabym też kupić zapach do kontaktu, ale kto mnie zna, ten wie, że ja nie znoszę świeczek zapachowych, że ja nie znoszę po prostu, jak mi coś pachnie, takiego, wiecie, jakiegoś słodkiego, mulącego. Ja nie jestem z tych osób, które, które gdzieś tam używają właśnie świeczek czy takich do kontaktu w zapachu, bo ja po prostu jestem anty na to. Jednak wolę po prostu neutralność. <laughs> Ja wiecie co, lubię zapach jedzenia w domu, zapach ciasta. O, to lubię, jak się piecze w domu, to tak, ale tak to to nie przepadam za bardzo. Już sobie związałam tutaj włosy, żeby mi było wygodnie jeść. Ale powiem wam, że aha, i w ogóle dzisiaj jest niedziela i dzisiaj jest kolejny odcinek Rolnika. Ale powiem wam, że na razie no jakoś to tak się nie mogę za bardzo wkręcić. Chyba, wiecie, już cała ta fala, no jak to powiedzieć, popularności z mojej e, strony to chyba tutaj minęła, że wolę bardziej, bardziej chyba ten Paradise niż Rolnika, ale to, to wiecie, to, to są takie programy typowo na odmurzenie, żeby troszeczkę się przy nich zrelaksować i tyle, nie? Dobro, kochani, będę kończyć. Mam nadzieję, że taki vlogasek wam się podobał. Ściskam was ciepło, zapraszam oczywiście do innych moich filmów i oczywiście widzimy się w następnym. Pa, pa!